Cześć, zapraszam Was na przegląd wyprzedaży w Kiku. Słuchajcie, ceny są mega fajne, bo już od za dwadzieścia złotych możecie kupić naprawdę fajne rzeczy. Oczywiście dziewczyny, koniecznie zasubskrybujcie też mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi przeglądami i promocjami, co najważniejsze, nie tylko w Kiku, ale też Pepco, Rossmannie czy Action. Także łapka w górę, subskrybujcie ten kanał obowiązkowo, bo będziecie przegapiać inaczej premiery i zapraszam Was do oglądania. I tutaj mamy takie fajne sweterki, zobaczcie, one wszystkie generalnie są po dwadzieścia złotych. Tutaj taka ciekawa bluza z napisami Always in my heart. Zobaczcie, różowa z kapturem, bardzo fajny materiał. E, także Wam bardzo polecam. Rozmiary są, generalnie są bardzo uniwersalne i ona też kosztuje dwadzieścia złotych, tak jak zresztą wszystkie inne bluzy, które Wam tutaj prezentuję na tym wieszaczku. Tutaj przejdziemy teraz na bluzeczki. Mamy fajną niebieską, zobaczcie. W ogóle słuchajcie, bardzo opłaca się teraz w Kiku kupować, bo Kik raczej ma dosyć ceny wysokie, aczkolwiek jeżeli teraz są wyprzedaże, to te ceny są naprawdę bardzo ciekawe. Ta bluzka kosztuje trzydzieści pięć złotych, więc bardzo Wam polecam kupowanie. Ja wiem, że lato się już kończy i tu jeżeli chodzi o letnie rzeczy, ale tak jak widzieliście, jesienne bluzy czy coś też możecie sobie już kupić. I to w bardzo fajnych cenach. czterdzieści pięć złotych kosztuje ta bluzka. Ona wcześniej kosztowała siedemdziesiąt pięć złotych i uważam, że za siedemdziesiąt pięć złotych była niewarta swojej ceny. Natomiast teraz za czterdzieści pięć naprawdę można ją już kupić. Ta kosztuje na przykład trzydzieści pięć złotych. To jest taka narzutka bardziej, wiecie, troszkę prześwitujący materiał. Także słuchajcie, bardzo, bardzo biegnijcie do Kika, bo oprócz tego, że pojawia się już nowa kolekcja jesienna, to stara jest na wyprzedaży, czterdzieści pięć złotych. Także myślę, że to są naprawdę najlepsze okazje, biorąc pod uwagę całą inflację i wysokie ceny, żeby teraz właśnie się zaopatrywać w takie, w takie ciuszki. Tutaj zobaczcie, jaka fajna bluzeczka też na ramionczkach. Słuchajcie, idealna właśnie moim zdaniem do pracy, bo ona nie jest taka ani letnia, ani wakacyjna, ani taka oficjalna. Także uważam, że jest właśnie idealna i kosztuje czterdzieści pięć złotych. No dobra, ale przejdźmy jeszcze teraz na dział takich różnych dupereli, słuchajcie. To taki troszkę mieszany przegląd, ale słuchajcie, zostawiam Was troszkę na tych wszystkich tutaj gadżetach, bo naprawdę są bardzo fajne szklaneczki, zobaczcie, zadyszkę, a potem też ładne świeczuszki i fajne akcesoria kuchenne. Także jeszcze raz Wam oczywiście przypominam o tej subskrypcji, bo to jest bardzo ważne, żeby być na przeglądu z moim głosem, z moimi przeglądami i oczywiście, jeżeli chcecie wiedzieć na przykład o promocjach, a jutro postaram się Wam wrzucić fajny film z promocjami z Rossmanna, także dziewczyny, naprawdę czekajcie, bo warto. I zostawiam Was teraz tutaj na chwilkę na cały przegląd tych wszystkich koszy.
K I K. Podoba mi się. Obserwuj nas na Facebooku i Instagramie. Odkrywaj aktualne trendy, najnowsze produkty i nasze konkursy. Polub K I K i daj się zainspirować najlepszymi dekoracjami i Outfitami naszych blogerów. K I K. Korzystnie, modnie, z pomysłem.